Hej, ty, zapraszam Was do następnego odcinka z Movie Star Planet. Dzisiaj Wam pokażę, jak mieć ciuchy VIP, bez VIPa, albo też jak mieć unikaty. Więc pierw trzeba... Aha, okej. Dobra, czekajcie. Dobra, nieważne. No to napiszmy, że nagrywam. Jezu, nie. Dobra. Więc trzeba mieć dwa konta. Ja tutaj nie będę robiła ten... To jest takie... Czekajcie, muszę znaleźć słowa. To jest tak jakby taki glitch, taki lag, ale jak się wylogujecie i vlogujecie, to już nie ma tego, ale możecie... Dobra, wytłumaczę Wam za chwilę. Przepraszam Was, ale ja nie umiem tłumaczyć. Dobra, więc zaloguję się na jedno z moich kont. Takich, co daję sobie grafy, żeby wbiec level. No i mam tak mało. Dobra. <laughs> Okej. No to na tym koncie sobie to zrobię. Czekajcie. Dobra, więc na tym koncie, na którym nie chcecie mieć ten look, to wtedy musicie zrobić looka tego, co wam się podoba. Więc na przykład jej strój mi się bardzo podoba, więc zrobimy jej looka. Robi się looka pierw. Czekajcie, musi się załadować. Dobra, ja tylko zmienię tutaj, żeby pasowało. Tak o. Czy ona ma jakieś całe czarne buty? Dobra, spoko. A ma piegi. <laughs> Ona ma strasznie dużo ciuchów. Nikt mi nie mówi hej, ty. Jezu, jaki fame. Ja nie mogę. Dobra. Normalnie mam takiego laga przez te wszystkie wiadomości, co teraz przechodzą. Masakra normalnie. <laughs> XD. Dobra. No to może być. No i zapiszmy cute.
No i nie trzeba dawać to oceniania, ale ja dam, no bo to jest całkiem ładne. No i teraz trzeba zrobić looka tego konta, a ja zapomniałam, że nie. Czekajcie zaraz. No bo ja zapomniałam, że ten... O Jezu. Zapomniałam, że trzeba mieć te konta u siebie w znaj, a ja tam tego konta nie miałam znajomych. Więc model ABC. Czekajcie, ja zobaczę. Czekajcie, ja tylko znajdę. Dobra, więc już znalazłam. Star Pop Star, mam takie. No, ona wygląda tam okropnie, więc przydałoby jej się jakieś fajne ciuchy. <clears throat> No i tutaj jest, tak wygląda, brzydko bardzo wiem. Ale ja sobie zrobiłam to konto, żeby sobie kupić listę życzeń tam dawno temu. Dobra, no to nie trzeba znowu zrobić ten. Nie będę musiała znowu zrobić, więc teraz chodziło mi o to, że nie będę musiała znowu zrobić looka tej dziewczynie. Dobra, więc teraz robimy sobie looka z tamtego konta. Tutaj klikamy. No i musimy nacisnąć coś, co ona już ma, więc na przykład te włosy zapisujemy i wpisujemy to samo, co na tamtym, więc nazwa musi być ta sama. To jest trochę skomplikowane. Dobra. No i na tym koncie tutaj wchodzi się tu na looki. Nie robimy sobie looka. Wchodzimy przez twoje konto dla innych. No i tutaj widzicie, że tutaj jest to i tutaj jest to. No to klikamy jak najszybciej na to i potem klikamy na to i z powrotem na to. Wiem, że to jest skomplikowane. Dobra, jeszcze raz wam powiem. Klikamy jak najszybciej na to, jak najwięcej. Klikamy raz na wasze konto, na wasz look i potem z powrotem na to. Ups. Dobra, to klikamy, klikamy raz i dwa. No i będzie... Kurde. Dobra, to czasami nie działa, ja nie wiem w ogóle, czy to zadziała. Nie. Dobra, jeszcze raz. Dobra, raz, dwa, trzy, go. No czemu to nie działa? No, halo, czemu? No nie mów, że oni to ten... Jezu. To było takie fajne.
No, o, jest! O! Zadziałało! Widzicie? Widzicie to? Dobra, no i teraz tak, żebyście mieli to tam cały czas, żebyście mogli to ubrać, to musicie zrobić z tego looka. Stwórz look. No i musicie coś włożyć i ten. Ale to... Kuźde. O, dobra. Musicie coś założyć i ściągnąć, żeby tak nie ściągnąć tych rzeczy, co już macie na sobie. Więc tutaj VIP czwórka, dobra. No i jakbyście zauważyli, że jak chcecie jeszcze raz to założyć, to nie możecie tutaj wejść i ubierz, no bo wam to nie wejdzie. Na przykład tutaj, o teraz się przebiorę. O tak pięknie. Wow. Dobra. No to jak wejdę tu, to powie, część tego looka nie jest już w twoim posiadaniu. Dobra, więc się wchodzi w moje rzeczy, looki, się naciska tu i okej. I się ma. No i fajnie, nie? Dobra. O, zróbmy jej looka. Dobra, więc tutaj, o, proszę bardzo. Dobra, zróbmy jej looka. Spoko. Uff. Nie wiem, czemu ja wzdycham. Dobra. No. Okej, no to wybierzmy jakieś włosy. Te są spoko. To będzie trudne, bo czasami ludzie mają tak, że proszą mnie o looka, a ja tak z pół godziny to robię, no bo nie mam co dobrać. <clears throat> Nie mogę. Dobra, dajmy to po prostu. Nie. Fu, nie. Dobra, leginsy. To pasuje. To nie widać i tak, ale to i to. Dobra, już. Czekaj. Na odcinku. Czekaj. Na odcinku.
Zbieramy, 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 zbieramy. Dobra, no i teraz zobaczę, ile ja mam w ogóle tych grafów. 318. Ło, już mi się tutaj dziewiątka nie mieści. <clears throat> Dobra, no i ja dalej zbieram, zbieram. No i jak będę miała 700, to kupię sobie boostera i mi zboostuję to wszystko. Ale ja sobie dużo już nazbierałam. Ja myślałam, że ja tego będę miała tyle, nie? Ale jak będzie 700, to wtedy może jeszcze 21 wbijemy, nie wiem. Dobra. No i jak widzicie, otworzyłam skarbonkę niechcący. No i napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym robiła takie filmiki speed paint, że wchodzę w Paint Tool by Sai. Da się ruszyć to? Nie. No i tutaj off. Czemu mi się to nie włącza? O, że tutaj wchodzę na przykład tu. No i se tutaj maluję. No nie tak, oczywiście ładniej. No i to będzie taki speed paint, że to będzie przyspieszone, będzie muzyka i takie tam. No to napiszcie mi w komentarzach, czy... Zamknij się. Napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie coś takiego. O, będę mogła dać komuś grafa. Dobra, no to dajmy tej dziewczynie graf. Dobra. No to dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!